Podstawową ideą kontrapunktu w tym roku jest to, żeby pokazywać bardzo różne punkty widzenia, bardzo różne i opowieści, których wcześniej nie dopuszczaliśmy do siebie. Chodzi o to, żeby i pewnego rodzaju mniejszości, ale też różnorodność rasową, etniczną, pozwolić jej, oddać jej przestrzeń widzialności, ale z drugiej strony to, co było też dla nas ważne, to to, żebyśmy pokazywali, jak świat jest widziany właśnie z tych różnych punktów widzenia.
Mnie tutaj sprowadził głównie Vogue. Vogue, dlatego że bardzo dużo o niej słyszałam. Tańczę styl, który jest bardzo podobny, ale jednak inny. I bardzo chciałabym zobaczyć, jak taki ballroom wygląda, jak wygląda Vogue na żywo, jak wygląda taka społeczność. No, jestem taką fanką z zaplecza i sobie trochę oglądałam trochę tu, trochę tam i myślę, że przeżycie czegoś takiego na żywo to naprawdę fajna rzecz będzie.
Jestem początkującą drag queen i chcę zdobywać nowe doświadczenie. Takie wydarzenia w Szczecinie są bardzo ważne, żeby Szczecin w końcu się rozwinął w takiej kulturze. A biorę udział po prostu, bo chcę spróbować swoich sił.
Bardzo cieszę się, że kultura ballroomu zagościła i że Kontrapunkt wziął tę kulturę pod swoje skrzydła.
Dla mnie to oznacza wielką zmianę przede wszystkim. Zmianę środowiska, rozwój tego środowiska, w którym jestem i które dla mnie jest bardzo ważne.
To jest jedyny taki festiwal w naszym mieście tak naprawdę. Nie chcę powiedzieć, że ta edycja jest wyjątkowa, ale wydaje mi się, że jest z wielu względów. Repertuar jest inaczej skomponowany, też inna drużyna się w tym roku tym zajmuje i to odświeżenie jest ciekawe.
Oczywiście festiwal się zmienił. 2 lata po ostatnim, nowa formuła, dwie instytucje, Teatr Lalek Peciuga, Teatr Współczesny, świeża formuła, spektakle z zagranicy, spektakle polskie, znakomite oczywiście, wydarzenia około towarzyszące.
Najważniejszym punktem festiwalu jest Międzynarodowy Konkurs Formy, w którym gościmy 8 spektakli z Polski i z krajów europejskich. Spektakle oceni pięcioosobowe jury w składzie Anna Smola, reżyserka, Inga Iwasiów, pisarka, Katarzyna Kozyra, artystka, Piotr Jacon, dziennikarz i Marek Waszkiel, krytyk teatralny.
Jakąś dla mnie mocną inspiracją był bardzo obraz Caravaggia Siedem uczynków miłosierdzia. Ja myślałem o tym, że nasz teatr bardzo dużo mówi o sprawiedliwości, też tej sprawiedliwości społecznej. Chcieliśmy też bardzo mocno pójść w taką stronę, żeby zrozumieć, że nie tylko sprawiedliwość w kwestii takiego dobrego świata, dobrej przyszłości jest ważna, ale również kwestia miłosierdzia. Dla mnie też było ciekawe, jak można odwrócić ten koncept jednak chrześcijański i oddać go artystom, artystkom i sprawić, że w jakiś sposób oni spróbują zredefiniować czy odczytać te 7 takich podstawowych dogmatów odnośnie miłosierdzia na nowo.
Każdy festiwal jest eksperymentem i takim polem do poszukiwania nowych przestrzeni, nowych pomysłów, idei przede wszystkim, tak jak przy tegorocznym festiwalu Idiom Znajdź swój punkt widzenia, poszukiwanie płaszczyzn i przede wszystkim form, bo to jest festiwal formy.
Trwa to wiele lat, jest związane z tożsamością tego miasta, z życiem kulturalnym i to jest z jednej strony święto teatru tutaj dla Szczecina, ale przede wszystkim to też, jeśli się przyjrzymy uważnie, to jest taki barometr stanu kultury naszego miasta.
Bardzo ważne i bardzo ważne dla młodych ludzi. Bardzo ważne, żeby młodzi ludzie uświadomili sobie, że to, że się żyje, to, że mamy perspektywę jutrzejszego dnia, nie zależy tylko od nas, ale również od nich.